Moi drodzy, dzisiaj gramy z moją sister.
Zostawcie lajka, bitch.
Okej. Dzisiaj gramy w kotkowe obby. Patrzcie, jaki słodki.
Jest bitch. Jest bitch. Dobra.
Kostkowy.
Dobra, chodź po te trampolinki jakby.
Boże, czekaj.
Ui! Aha, wow, wow, wow.
Ej, to jest za darmo?
Za darmo.
<gasps> Nie wiedziałam. Ja myślałam, że to za Robuxy jest.
A ja wiedziałam.
Co?
<laughs> Gówno.
<laughs> Oczywiście przypominam, że do końca tego roku wbijamy trzydzieści subów.
Chodź tu. Ale dziwny kot. <laughs>
No wiem. <laughs> Sus.
Pa, pa.
Co to jest?
Pa, pa, stoję. Stoję tu.
Dobra, Lena, chodź.
Ui.
Moja siostra ma na imię Lenka.
Lenka Syrenka. Zoś...
Więc zostawcie dla niej lajka i suba.
A to jest Zośka, co nagrywa teraz. Zośka Samuśka.
<laughs> X D.
Zośka Samuśka.
Ogólnie musimy przejść to obby, bo oczywiście taki jest cel odcinka.
Jak nie... Jak nie zostawicie lajka, to was zabiję.
Ej, nie tak ostro. Kobita, uspokój się.
Miau, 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 miau.
Co?
Skakuj tu.
<laughs> Co to?
Kiwno, giat.
Ej, Lena, chodź tu.
Giat.
Lena, chodź tu.
Ui.
Gdzie to le... <laughs> Co to jest?
Anime nagle.
Długi kot anime. Boże, czemu mi skakamy po... Co ty?
Miau, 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 miau.
<laughs> Zresetuj się. A nie, bo nie ma y, ten.
Co?
Czekaj, do ciebie zlecę na dół.
Poczekaj no. Chodź tu. Hejka, tutaj Lenka.
Co? No właśnie. <laughs> Moja siostra ma na imię Lena. Więc y, będzie hejka tu Lenka dzisiaj. Ej, no!
Spekłem się. Ej, poczekaj za mną, poczekaj za mną.
Mów się przepraszam. Mów się przepraszam.
Gdzie ty jesteś za mną?
Boże.
Chodź tu, panie Janie.
Dobra.
Uważaj tu teraz, okej? Happy.
Ogólnie moja siostra jest obok mnie.
Chodź tu.
Czy ty naprawdę spadłaś? Czy ty jesteś ogarnięta?
<laughs>
Chodź.
Nie.
Pakiet. Sus. <laughs>
Wyprzedziłam cię.
No, bitch.
Czy ty spadłaś, serio?
Ej, no, Lena, my tak się nie robimy. My nie robimy speedruna.
Ale...
Bo jeszcze muszę dzisiaj nagrać, moi drodzy, odcinek z Tower of Hell, jak wam wczoraj obiecałam.
<laughs>
Więc zobaczymy moje...
Nie, nie obiecałaś.
Y...
Mama, nie.
Gdzie ty jesteś?
Tak.
Gdzie?
Tu jestem.
Mm.
Poczekaj za mną, być.
Kurde, jakiś gościu do mnie dołączył ze strony.
Być, poczekaj na.
Speedrun bill.
Harry Potter. <laughs> Kotek Harry Potter.
A tu nagle, a za nim.
Anime. Tu, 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 tu.
Dawaj, chodź. Tu uważaj.
Musisz uważać tutaj.
Bitch.
Bym cię nie zepchnęła znowu.
Bitch!
Żyjesz?
Tak. Znaczy nie. Mama, poczekaj na mnie.
Mama, ma criminal.
Mama, I'm a criminal.
Oj, co to?
Co?
Ej, no spadła! A dobra, jestem na anime kotku.
To poczekam na ciebie, okej?
Moi drodzy, nie wiem, jak my to przejdziemy.
Widzę ciebie!
Ja ciebie też. Nie no, nie.
Być.
Skibistima.
Być. Być. By. Widzę cię.
Co?
No tu jestem. Tu jest.
A. Dobra. Boże, mu, mój jakiś przyjaciel tam, co go... Co jakiś dodał, wysłał mi zaproszenie do znajomych. Kurde, ja go przyjęłam i teraz do mnie dołącza za chwilę, jak ja w coś gram. Jak robię skina, to on przychodzi taki demon nagle do mnie.
To usuń go.
Ej, patrz, jaki fajny.
Co?
Patrz, jaki fajny.
Cipi, cipi, ciapa, ciapa.
To nie, to jest El Gato. Niestety ten kotek, moi drodzy, nie żyje już, więc zostawiamy znicz w komentarzu.
Zuzia, please, poczekaj za mną. Poczekaj za mną, bo spadłam na te koty.
Nie!
Ale nie!
On jest Polakiem?
Co?
On napisał Zosia Samosia.
Zośka, Samośka, gdzie jesteś?
Serio, na czacie napisał.
Gdzie jest tu? Tam.
Jezu, czy ty spadłaś?
Tak.
Jezu, jak dobra, ja idę bez ciebie.
<laughs> Zuzia, poczekaj, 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 minutka. Albo nie minutka nawet.
Ja się tu kręcę.
Ja nie widzę cię.
Ja ciebie nie. Ja ciebie widzę.
Gdzie jesteś?
Jezu, ty jesteś tam, gdzie mój kolega.
Spadam, spadam od niego.
Bacon. Dawaj, Leno. Dawaj, Leno. O, jesteś na tym cute.
A co tam?
No widzę cię, widzę. On, Boże, on jest zaraz za nami. Nie! Jezu, jaki debil. Dobra, spadamy stąd.
Spadaj stąd. Szybko, szybko, szybko. Run, dy,
Dobra, on nie jest taki sus, jak mi się wydawało.
Sus jest.
Sus.
Nie!
To jest sus.
Nie!
To jest, to jest sus.
Nie. Poczekaj na mnie.
Ej, bo to już jest koniec.
Co?
Serio.
Poczekaj na mnie, please.
Ale krótkie. Wczoraj gram z widzami, co nie widzowie pamiętacie.
Please.
Wczoraj nagrałam odcinek.
O ty debilu.
Taki, że gram w O I A Tower.
O i a, o i i i, o i a.
To właśnie wczoraj yy, taka mega...
Lusia, nie ruszaj się.
Nie, taka krótsza też była.
Lusia, nie ruszaj się.
Dobra.
Chodź.
No.
Co ty mi robisz?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Spadaj. Ja idę na koniec.
Miau.
Jej, moi drodzy, przeszliśmy to. Moja siostra nie. Dobra, czekaj. Idę. Ej, nie mogę wyjść. Wielki kat mnie zeżarł. Czemu tu jest Hello Kitty Wizzy Pop?
Jest.
Dobra, siemka. Moi drodzy, skończyliśmy tą grę.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Więc, moi drodzy, przeszliśmy to obby.
Poczekaj, patrz, patrz. Mi, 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 mi. Siadaj. Mi, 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 mi.
Kurde, nie da się. Więc, moi drodzy, ta gra to jedno wielkie, fajne coś. Więc, moi drodzy, żegnamy się z wami.
No to też nie.
Moja siostra jeszcze biegnie. Żegnamy się z wami. Pa, pa!